Witam ludzie. To jest krótki materiał. Grajcie na Poligonie. Free battle'ki teraz są. Darmowe bitwy dla tych, co nie wiedzą. Musicie płacić chyba dwanaście złotych, dostajecie cztery free bitwy, coś w tym stylu. Nie, pięć chyba. Jezu, tam za dwa pięćdziesiąt chyba jest jedna bitwa, coś w tym stylu. Tak, za dwa pięćdziesiąt jest chyba jedna bitwa, jakoś tak. Wpłacajcie pieniądze na Keydropa. Generator cashu, rozumiecie? Uznajmy, że wpłacacie tam pięć dych, e, Jezu, ile to będzie bitw? Dużo, dostajecie z dwadzieścia parę bitw darmowych. Czy możecie wbijać? Ale tak, na takiej zasadzie to działa. Te bitwy tu się pokazują free, wartość free. Musicie szybko wbić, ktoś dołącz do bitwy i was wbije, nie? E, o, tu była free bitewka przed chwilą, tu macie te free, widzicie? Zobacz, bitwę free. E, Ice Blascika mają, różne są skrzynki, jest dużo skrzynek. I który wygra na przykład i wygrywa sobie gościu z takim za trzy złote, cztery złote. I cyk, cztery siedemdziesiąt. Tylko teraz może wziąć e, bitwę za sześć godzin, ale jeśli, za sześć, jak wiadomo, wygracie, to macie taką przerwę na sześć godzin i możecie znów grać, macie tą ilość bitw, ale jak przegracie, możecie cały czas dołączać, więc to jest spoko. Ja wam to pokażę. Jak fajnie czasami siada naprawdę te bitwy. Aha, nie pokazuję już. A, zakończone, aha, zakończone bitwy. A jak fajnie czasem potrafi siąść. E, tutaj trochę porażek miałem, ale to był po prostu mój pech. Przyzwyczaiłem się już. Takiego pecha. Mm. Pokażę wam, co mi siadło wcześniej. Tylko kurczę, gdzie to jest? Free Ice Blastik, Mil Spec, Free Ice Blastik. Takie rzeczy fajne potrafią robić, naprawdę. E, ojej, to chyba nie było na trzy osoby, więc czekajcie, Rocket. Gdzie ja to mam? To jest teraz rozkminka, jeden profit, energy też nie było. Załaduj więcej mi, proszę. To też, no, czy, czy to są... Dobra, czy teraz oglądam zakończone bitwy ogólnie? Dobra, tego nie było, przepraszam was. Moje bitwy, ale przecież wchodzę w moje bitwy. Czekajcie, co jest? No to nie są moje bitwy. Ty, ale polagowane. Brak bitew. No dobra, to nieważne, teraz straciłem na tym czasu, ale chciałem dojść do sedna, że po prostu bardzo fajnie dropi i udało mi się dropnąć M K za pięć dyszek, plus kilka innych skinów. I teraz logika, uznajmy, chcecie sobie zarobić, tylko nie patrzę tylko pod pryzmatem zarobku, wiadomo, ciężko tak jest. Chcecie sobie zarobić, władujecie dwie dychy, uznajmy, macie tam spod osiem bitew, uznajmy, wygracie cztery, zysk tych bitew, każdej po trzy cztery złote, to macie nawet dwadzieścia złotych, czyli wam się praktycznie zwraca już same doładowanie dwadzieścia złotych, plus macie dwadzieścia złotych, możecie gridować jak chcecie, jakimś case battle'kiem na przykład sobie dodać skrzynki, nie wiem, jakiegoś Volta, kurwa, i Revolution, i możecie zgarnąć jeszcze gościa wiecie, skinki. Naprawdę, bardzo fajny zarobek, no po prostu polecam. I no mało ryzykowny, tak szczerze, jak są te free battle'ki, to one często zwrócą, że jak już, wiecie, nawet jak przejebiecie jakoś strasznie, to często te free battle'ki tak zwracają praktycznie doładowanie, więc no jakby jest spoko, ja polecam. Nie, pochwalcie się w komentarzach, jak wam poszło, ale free kaska moim zdaniem. Trzymajcie się, zas- a, zapraszam do subskrybowania i w opisie wszystkie kody do stronek. Dzięki, cześć.